Nowe Centrum Squasha Redeco. w w w kropka redeco kropka p l.
Super sprint odbywał się na dystansie dwustu pięćdziesięciu metrów. Co ciekawe, w jedynkach zasiedli nie tylko specjaliści tej konkurencji, ale także ci, którzy na co dzień startują w większych łodziach. Impreza tak naprawdę była nieoficjalnym zakończeniem sezonu wioślarskiego. Była też jego doskonałym podsumowaniem. Spotkanie nie dotyczyło tylko organizatora skifów, czyli Pegaza Wrocław, ale też innych klubów. Wydarzenie miało za zadanie jednoczyć środowisko wioślarskie Dolnego Śląska. Zaprezentowali się zarówno młodzicy, jak i juniorzy młodsi, juniorzy, seniorzy i weterani. Szczególnie ciekawie wyglądały pojedynki młodych ze starszymi. Do arcyemocjonującej rywalizacji doszło pomiędzy Patrykiem Syposzem, aktualnym mistrzem Polski seniorów z A Z S-u Politechniki, i Dawidem Pieniakiem, mistrzem Polski juniorów z Pegaza. Wygrał faworyt, czyli ten pierwszy, ale wyścig był doskonałą reklamą wioślarstwa. To sport, który może dawać wiele satysfakcji nie tylko zawodnikom, trenerom, ale też kibicom. Z wygranych w swoich kategoriach cieszyli się między innymi Joanna Wójcik, Kacper Łukaszewicz, Joanna Kulikowska, Weronika Brej i wspomniani już Patryk Syposz oraz Dawid Pieniak. Zawody zostały bardzo profesjonalnie zorganizowane. Wioślarze bardzo chcieli zwyciężać, czasami aż za bardzo. W kilku przypadkach było potrzebne wsparcie łodzi asekuracyjnej.
Tak, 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 mam. Mogę pana prosić o przesunięcie się? Do środka.
Zawodom połączonym z wioślarskim piknikiem przyglądało się wielu wrocławian i gości. W samej imprezie uczestniczyło kilkadziesiąt osób.
Nowe Centrum Squasha Redeco. w w w kropka redeco kropka p l.